Cześć, z tej strony Dominik Śliwiński i w tym filmie powiem Ci, jak zarabiać w internecie, wykorzystując do tego Excela czy Google Sheets nawet kilkaset złotych dziennie, robiąc to nawet w sposób pasywny. Jest taka możliwość. Zostań ze mną do końca, wszystkiego się dowiesz. Pewnie wydaje Ci się niemożliwe, ale wyjaśnię Ci, jak działają firmy, które są, tak naprawdę się rozwijają prężnie. Każda firma opiera się na danych, a jest mnóstwo firm, które działa w sposób bardzo starodawny. Przez to się nie rozwijają i Ty możesz wykorzystać to, stosując tak naprawdę odpowiednie szablony, co Ci pokażę też, lub dla tych firm, dla jakich firm to wszystkiego się dowiesz. W Excelu nauczyć się po prostu Excela, tworzyć jakieś funkcje i możesz w ten sposób zarabiać naprawdę, naprawdę dobre pieniądze. Dlaczego to działa? Zobacz, stare firmy działające w sposób <laughs> bardzo starodawny, które nie wiedzą tak naprawdę, że na danych opiera się wszystko. One mogą, mając dane odpowiednio sformatowane, mogą wyciągać różne wnioski, mogą się automatyzować, mogą się udoskonalać po prostu i realnie sprawdzać, czy jakieś tam udoskonalenia, które oni wprowadzają w swoim biznesie, wpływają na wyniki przez podnoszenie jakichś tam współczynników, na przykład tego, że jest i liczba klientów się zwiększa, poziom zadowolenia klienta się zwiększa. Tego wszystkie typu rzeczy możesz wyliczyć w Excelu dla takiej firmy i możesz takie coś dla takiej firmy zacząć robić. Ja Ci pokażę, jak to wygląda. Opracowując schemat, możesz zarabiać dla tych firm większe pieniądze i przez to, że przynosisz im taką wartość, że zarabiasz dla nich, oni widzą, że dzięki tobie zarabiają więcej, są w stanie się z tobą podzielić po prostu dużymi pieniędzmi. Przejdziemy do komputera i pokażę Ci, jak to wygląda. Ok, najpierw pokażę Ci, że w ogóle jest na to rynek. Osoby, które robią w to bardzo w prosty sposób, <laughs> zarabiają też jakieś tam w miarę pieniądze. Pokażę Ci serwisy dla freelancerów, gdzie oferują takie różne usługi, jak na przykład dodawanie danych, kopiowanie, wklejanie danych do takiego Excela i oni tutaj, jak widzisz, nie robią też wielkiej roboty. Ja Ci pokażę, jak możesz zrobić troszeczkę więcej, by zarabiać zdecydowanie więcej niż tutaj te osoby, które też zarabiają, wiadomo, pieniądze. Jak widzisz, popyt na tego typu usługi proste, jeżeli chodzi o po prostu zbieranie danych do Excela, jest dosyć spore. Jak widzisz tutaj na tym serwisie akurat Fiverr masz po 400, tutaj ktoś ma opinii, tutaj ma ponad 1000 opinii, jak widzisz, i kosztuje tutaj, to jest wstępny pakiet, bo jak tam sobie wejdziesz, to jest najmniejszy pakiet, kosztuje 53 euro akurat. No i tutaj sobie Załóżmy na przykład na Upwork, tu masz osobę, która jest specjalistą, 43, widzisz tu dolarów bierze za godzinę swojej pracy. Tutaj oczywiście są też tańsi, wszystko zależy, jakie też umiejętności kto tam ma i jak dużą wartość przyniesie dla kogoś, bo jeżeli przyniesiesz wartość w postaci też analizy tych danych i podpowiesz, co można zrobić, to jest mega wartość dla takiej firmy. Za samo kopowanie i wklejanie danych, jak widzisz, są pieniądze. Tutaj data entry tak samo 20 dolarów, 15. Także na tym zostawmy serwisy dla freelancerów, bo pokażę Ci teraz, co możesz zrobić, żeby zarabiać na tym zdecydowanie więcej. Załóżmy sobie, że które firmy mogą tego potrzebować. Zobacz, jak jest dużo firm lokalnych, które nie ma żadnych obliczeń dotyczących prowadzenia własnej działalności, jak to u nich wygląda. Przez to, że na takim modelu pracuje większość takich lokalnych firm, które po prostu są prowadzone przez starsze osoby i nie zdają sobie z tego nawet sprawy, jak niesamowitą wartość to może przynieść i jak mogą się dzięki temu bardzo rozwinąć i udoskonalać swoje usługi i nawet poszerzać strasznie swoje <laughs> macki, że tak powiem, firmowe na różne miejsca. Załóżmy, że może to być na przykład osoba, co wynajmuje pokoje. Pokoje. U nas jest bardzo modne to, że dużo ludzi po prostu w Polsce zajmuje się nieruchomościami. Niektórzy mają po kilka pokoi, w ogóle nie liczą tego w Excelu na przykład, jak mogą reinwestować te pieniądze, ile oni realnie zarabiają, jakie realne koszty ponoszą z danym wynajmem, czyli na przykład koszty remontu. I wyobraź sobie, że możesz wziąć na przykład, skontaktować się z taką osobą, wyszukując, tutaj akurat mam mapy Google, ale na OLX-ie, patrząc, kto oferuje jakieś pokoje czy coś na wynajem na przykład i zaproponować taką współpracę, że będziesz po prostu wszystko sobie zliczał. Że będziesz takiej osobie po prostu wszystko zliczał. Jedyne, co ta osoba będzie musiała zrobić, to na przykład zrobić zdjęcie rachunku, ile co ją kosztuje, a jest też mnóstwo osób, które zajmuje się na przykład wynajmami i zobacz, że one wykonują jakieś usługi naprawcze w domu sami. A jeżeli ty będziesz miał szablon do tego, żeby to wszystko ładnie na przykład w tym rejonie, w tej dziedzinie, tak, bo to każdy szablon to jest inny szablon do innej jakby branży będziesz musiał stworzyć. To wszystko zależy od twojej tak naprawdę umiejętności tworzenia tych szablonów dla danych biznesów i co cię gdzieś tam interesuje, pod jaki biznes mógłby się wpiąć i najlepiej skupić się na jednym oferowaniu usług tego typu dla jednego typu biznesów. Ja Ci podaję tu przykład.
Na początku możesz na przykład taką usługę, żeby złapać takiego klienta, skontaktować się i za darmo prowadzić taką analizę, gdzie na przykład ta osoba będzie robić zdjęcie rachunku i ty to wszystko będziesz sobie wrzucał w szablon i tam będziesz miał realne, ile osoba ile zarabia na takiej nieruchomości, jakie są koszty i na przykład przedstawić to też w taki sposób, spisywać roczny zarobek, procent zarobku, takie różne rzeczy, kumulować te dane do Excela razem z wszystkimi kosztami i ta osoba też zauważy na przykład, że może nie warto wszystkiego wykonywać samemu w takim lokalu, tylko zatrudnić kogoś, ponieważ sumarycznie wyjdzie, że taką osobę na to stać i zacząć rozszerzać swoją działalność, kupując kolejne jakieś mieszkania i wynajmować pokoje, gdzie ty też możesz mieć szablon do ewentualnego obliczenia takich zwrotów z inwestycji dla takiej osoby z właśnie polegając na różnych danych, które możesz wprowadzać do takiego Excela. To wszystko zależy, jak bardzo się jakby w danej dziedzinie gdzieś tam skupisz i czym będziesz więcej pracował z takimi ludźmi, tym będzie twoja większa wiedza w danej branży. Ja Ci pokażę jeszcze, jak <laughs> zarabiać w ten sposób na Excelu w sposób pasywny, to też Ci pokażę jeszcze dalej w tym filmie. To jest jeden z przykładów. Kolejny z przykładów to jest na przykład no, jakakolwiek branża, jeżeli ludzie czymś handlują, sprzedają przez internet, jakieś sklepy internetowe, to też możesz wprowadzać tam różne dane na temat, ile osób było na stronie, jakieś ważne statystyki dotyczące sprzedaży i dzięki tym statystykom, ile było kliknięć, procent, takie różne rzeczy, to te osoby po prostu będą mogły w stanie polepszyć ten swój sklep i dzięki temu polepszeniu zwiększyć swoją sprzedaż tak naprawdę, więc sklepów internetowych nie muszę Ci tu chyba pokazywać, jak tworzyć takie sklepy, jak szukać osób z takimi sklepami, a być może masz kogoś ze znajomych, możesz też na początku zacząć i zaproponować taką usługę za darmo, ale to wszystko też zależy od wiedzy, jaką Ty masz w danej dziedzinie. Więc zobacz sobie, jakie tu są niesamowite możliwości, a zobacz na przykład w koronawirusie dużo restauracji padło. Może nie padło, ale wstrzymało swoją działalność. I dużo restauracji będzie potrzebowało jakoś wrócić na ten rynek. Może warto się zainteresować tematem i stworzyć dla nich odpowiednie szablony, jak wyliczać wszystkie zyski, tak jak powiedziałem. Na przykład można się bardzo prosty sposób umówić, żeby wprowadzać te wszystkie dane po prostu do szablonu, jak ktoś robi zdjęcie i wprowadzać wszystkie koszty, jakie one ponoszą, koszty pracowników, wszystko fajnie wyliczać takiej restauracji. Dzięki temu ona będzie miała realny wgląd, jak działa ich firma i będzie mogła realnie po prostu polepszać działanie takiej restauracji. No to jestem tu cały czas na tych mapach, ale myślę, że nie muszę Ci pokazywać, jak szukać tego typu restauracji, na przykład stworzyć odpowiednie szablony dla takiej restauracji, żeby przynieść wartość.
i wszystko ładnie ustalać, ustawiać, jak działa taki biznes właśnie w tym Excelu i oni, gdy zobaczą te wszystkie dane, zdadzą sobie sprawę, jak na przykład im to zrobić na początku za darmo, że to jest niesamowita wartość, która pozwoli im się polepszać i realnie zobaczą, jak ten biznes jest rentowny. Kolejną rzeczą, którą chciałem Ci powiedzieć, to jest właśnie to, że nawet możesz zarabiać w ten sposób pasywnie. I teraz przejdziemy do strony, gdzie tu na tej stronie masz gotowe szablony do różnego typu biznesów. Tutaj masz biznes też internetowe. Tu jest tego niesamowicie dużo. Czyli nawet tak naprawdę nie ucząc się więc mocno Excela czy Google Sheets, bo to Google Sheets masz tak naprawdę w narzędziach Google za free. Możesz tam gdzieś spróbować na początku z tego korzystać. I taki Google czy Excel to jest wszystko podobne, więc możesz sobie wgrać i nauczyć się korzystać po prostu z danego szablonu dla jakiejś wybranej firmy. Jak widzisz, tu masz po prostu gotowce i w ten sposób przyspieszysz swoją pracę to na początku, nawet nie mając realnie jakiejś wielkiej wiedzy, jak działa dana branża, bo masz tutaj gotowe rzeczy, które po prostu wprowadzasz dla takiej firmy i takie raporty im wysyłasz co miesiąc. Ale też możesz zarabiać w ten sposób pasywnie. I jak zarabiać pasywnie? Jeżeli będziesz miał już wiedzę, jak na przykład jakieś biznesy działają realnie, będziesz mógł im pomagać, właśnie to wiadomo, ale będziesz mógł tworzyć takie szablony ty sam, jeżeli będziesz umiał już te funkcje ogarniał. No i tutaj możesz na przykład na sprzedaż wystawić taki swój szablon i wtedy taki raz zrobiony szablon przez ciebie, jeżeli w ogóle będzie on faktycznie dostosowany pod jakiś konkretny biznes i będziesz miał to przetestowane, ładnie to opiszesz, to też to będzie bardzo duża wartość dla innych osób, żeby kupili od ciebie taki gotowiec i mogli też działać na swoją rękę, a ty sprzedając takie gotowce, które wyliczają różne ważne informacje dla danej konkretnej branży, na jakiej się możesz skupić, to możesz zarabiać pasywnie, sprzedając po prostu takie szablony. Jak widzisz, te narzędzie z pozoru proste, niewykorzystywane przez bardzo dużą ilość biznesów, ty je możesz wykorzystać do wprowadzania tych danych odpowiednio i przynieść dużą wartość dla wielu firm, dzięki temu, że przede wszystkim przynosisz dla kogoś wartość i on realnie to widzi, to one są w stanie ci zapłacić po prostu pieniądze, bo przekłada się to na zyski.
na zwiększenie ich działalności tych danych firm. Jak widzisz, zarabianie w internecie poprzez Excel jest możliwe i jest na to wiele różnych sposobów, nawet wprowadzając zwykłe dane i wystawiając się na takich serwisach, jak Ci pokazałem, możesz zarabiać pieniądze, a czym bardziej będziesz doskonały, ta kwota będzie się Twoja zwiększać, bo zarabianie w internecie to jest tak naprawdę wiedza, więc zostaw mi lajka, subskrypcję i komentarz, jeżeli ten film Ci się podobał. Będę Ci bardzo wdzięczny, daje mi to motywację, żeby dla Ciebie więcej nakręcać takich filmów i jak już będziesz miał taką stronę, to warto zbierać sobie opinie od takich Twoich klientów, zrobić swoją stronę internetową, o tym też mówiłem w innym filmie, który wyświetlam Ci tu na górze i będzie też w opisie link do niego. Możesz zbierać, zrobić sobie takie portfolio po prostu Twoje, co pozwoli Ci zdobywać kolejnych klientów, więc jeszcze raz subskrypcja, like, komentarz i dziękuję Ci, że zostałeś ze mną do końca. Zobacz sobie ten właśnie kolejny film, który wyświetlam Ci tam na końcu, żebyś wiedział, jak takie portfolio możesz sobie też zrobić w prosty, szybki, tani sposób. Trzymaj się, cześć, do następnego tygodnia.